Tym razem pozdrawiam Was z Brukseli. Tam za mną z tyłu widać, tam z tyłu budynek Komisji Europejskiej, zresztą która już w zeszłym roku dostała ode mnie do wiadomości pewien list miłosny związany z potencjalnymi nadużyciami, także w kwestiach emisyjnych, przez Światową Federację Sportu Samochodowego F I A. E, no ale do tej pory nie dostaliśmy żadnej odpowiedzi, natomiast przyjechaliśmy do Brukseli dlatego, przecież jak wiemy, tutaj wszystkie rzeczy się tutaj dzieją, te wszystkie zmiany, łady i tak dalej. A też chciałem zobaczyć, tutaj też jest strefa niskiej emisyjności, chciałem zobaczyć, jakie samochody tutaj mogę znaleźć w tej strefie, bo tak naprawdę tutaj powinno być już wszystko top of the top ogarnięte. Tym bardziej, że jasno trzeba powiedzieć, jeżeli się wjeżdża do hotelu, który ma pięć gwiazdek, to w takiej sytuacji naprawdę już jest dobrze. Podobno są hotele też siedmiogwiazdkowe, e, gdzie wtedy już naprawdę wszystko tańczy, śpiewa, recytuje. Tutaj wszystko w tej fladze jest dwanaście gwiazdek, a więc powinno być top of the top z działaniem i, e, z faktami, nie powinno być żadnej hipokryzji.